Co jeśli picie wody pierwszą rzeczą po przebudzeniu może naprawdę zaszkodzić Twojemu zdrowiu? Woda sama w sobie nie jest problemem, ale w połączeniu z pewnymi nawykami może wywołać wszystko, od nudności do długotrwałego stresu narządów. Podczas gdy większość ludzi chwali korzyści płynące z nawadniania rano, niewiele osób mówi o potencjalnych zagrożeniach związanych z niedbałym piciem. Dotyczy to szczególnie osób starszych, których organizmy są zazwyczaj bardziej wrażliwe i reaktywne. Twoje nerki, układ pokarmowy i serce opierają się na odpowiednim czasie, równowadze i kontekście. Kiedy budzisz się, twój organizm znajduje się w bardzo delikatnym stanie. Hormony się zmieniają, ciśnienie krwi się dostosowuje, a poziomy elektrolitów są niskie. Jeśli zalać swój system w niewłaściwy sposób lub niewłaściwymi substancjami, możesz nie odczuwać natychmiastowych skutków, ale to nie znaczy, że ich nie ma. Niektórzy czują się ospali, inni doświadczają palpitacji serca lub zimnych potów, a niektórzy po prostu czują się dziwnie, nie wiedząc dlaczego. Łatwo jest przeoczyć to połączenie, ale kiedy nauczysz się, jak to działa, zaczyna to nabierać sensu. W tym filmie przedstawimy 5 powszechnych błędów, które mogą sprawić, że picie wody pierwszą rzeczą rano będzie szkodliwe zamiast pomocne. Każdy z tych błędów reprezentuje ciche niebezpieczeństwo, które wiele osób przeocza, a ten ostatni może zmienić sposób, w jaki myślisz o całej swojej porannej rutynie. Jeśli zależy Ci na utrzymaniu spokojnego układu pokarmowego, stabilnego serca i klarownego umysłu, zostań z nami. Może to być jedna z najbardziej zaskakujących i ważnych rzeczy, które nauczysz się w tym tygodniu. A teraz zaczynajmy. Numer 1. Lodowata woda na pusty żołądek. Może wydawać się orzeźwiająca i nawet nieco cię obudzić, ale wlewanie lodowatej wody do organizmu zaraz po przebudzeniu jest szokiem, którego twój system nie potrzebuje, zwłaszcza gdy twój żołądek jest całkowicie pusty. W ciągu nocy twoje wewnętrzne organy wchodzą w delikatny rytm. Naczynia krwionośne są lekko skurczone, układ pokarmowy jest uśpiony, a nagłe wlewanie mroźnej wody do tego cichego przewodu jest jak wciśnięcie hamulca, gdy silnik samochodu nadal się nagrzewa. To zakłóca trawienie, napina mięśnie żołądka i zwęża naczynia krwionośne, które próbują się otworzyć i pomóc twojemu ciału w łagodnym rozpoczęciu dnia. Problem nie leży w samej wodzie, ale w jej temperaturze.
Zimna woda zmusza twój organizm do wydatkowania dodatkowej energii na regulację temperatury rdzennej. Dla młodszych ludzi może się to wydawać nieistotne, ale dla osób starszych z wolniejszym metabolizmem może to prowadzić do niepotrzebnego stresu dla układu sercowo-naczyniowego. Objawy mogą obejmować nagłe bóle głowy, zawroty głowy lub utrzymujący się chłód w klatce piersiowej. To nie są oznaki odświeżenia, to oznaki, że twoje ciało broni się przed czymś nieoczekiwanym. Przykład Elellaner, 78-letniej kobiety, która każdego ranka zaczynała od wypicia dużej szklanki lodowatej wody prosto z lodówki. Lubiła, jak to oczyszcza jej gardło i sprawia, że czuje się czujna, ale zaczęła także zauważać coś innego. Jej żołądek skurczał się, palce były zimne, a trawienie przez cały poranek wydawało się ociężałe. Po wspomnieniu o tym swojemu lekarzowi zachęcono ją do przejścia na wodę w temperaturze pokojowej na kilka tygodni. Zmiana była natychmiastowa. Jej żołądek przestał być napięty, ręce przestały drżeć, a poranki stały się spokojniejsze i bardziej komfortowe. Często myślimy, że dyskomfort to po prostu część starzenia się, ale wiele z tych małych bóli i szoków wynika z nawyków, które nie pasują do potrzeb naszych ciał. Zimna woda mogła wydawać się energetyzująca w wieku 25 lat, ale w wieku 75 lat może szkodzić bardziej niż pomagać. Jeżeli zaczynasz swoje poranki od czegoś, co wydaje się być wstrząsem dla systemu, cofnij się o krok. Pozwól swojemu ciału obudzić się delikatnie. Wybierz wodę, która jest bliżej temperatury twojego ciała. Daj swoim organom szacunek, na który zasługują. W końcu niosą cię przez całe życie. They've earned it. Numer 2. Picie za szybko lub dużymi łykami. Jest coś satysfakcjonującego w dużym łyku, szczególnie gdy jesteś spragniony. Ale picie wody za szybko, zwłaszcza w pierwszych kilku minutach po przebudzeniu, może wytrącić twój cały system z równowagi. Kiedy twoje ciało wciąż przechodzi z trybu snu do trybu czuwania, każdy system jest trochę bardziej wrażliwy. Błona śluzowa żołądka jest nieprzygotowana, rytm serca się dostosowuje, a ciśnienie krwi się kalibruje. Chugging down a full glass of water in one go, even if it's room temperature, can trigger bloating, dizziness, and in some cases, even nausea, or a light-headed feeling that seems to come out of nowhere.
Kiedy pijesz za szybko, twoje ciało nie ma czasu na przetworzenie tego nagłego przyjęcia. Twoje nerki przechodzą w tryb wysokich obrotów, równowaga elektrolitów się zmienia, a żołądek gwałtownie się rozszerza, co może prowadzić do dyskomfortu, wzdęć, a nawet wywoływać zgagę u osób, które są na to podatne. Szczególnie osoby starsze muszą być tego świadome, ponieważ regulacja płynów staje się bardziej delikatna z wiekiem. To, co może wydawać się efektywnym nawadnianiem, może tak naprawdę wywołać reakcję łańcuchową, która zostawi cię w gorszym stanie zamiast lepszego. Porozmawiajmy o Walterze, 72-letnim byłym trenerze, który traktował nawadnianie jak dyscyplinę. Miał poranną rutynę, której nigdy nie pomijał. Budził się, rozciągał i wypijał całą butelkę wody, zanim stopy dotknęły podłogi. Jednak z czasem zauważył, że pewnego ranka czuł się dziwnie oszołomiony. Nie rozumiał dlaczego, nie pomijał posiłków, ani nie był odwodniony. Ale kiedy opisał swoją rutynę lekarzowi, zorientowali się, że problem polegał na tym, że zalewał swoje ciało, zanim miało czas na stabilizację. Dzięki niewielkiej zmianie, pijąc wodę powoli przez 15 do 20 minut, jego objawy zniknęły. Jest rytm w nawadnianiu i szanowanie tego rytmu, szczególnie na początku dnia, może zrobić ogromną różnicę. Powolne picie pomaga twojemu ciału lepiej wchłaniać wodę, redukuje obciążenie nerek i zapobiega nagłemu spadkowi stężenia elektrolitów, co może sprawić, że poczujesz się słabo lub nerwowo. Zamiast więc spieszyć się z poranną szklanką, traktuj to jak rytuał. Usiądź, oddychaj, pij powoli. Pozwól swojemu ciału przyjąć wodę, a nie reagować na nią. Kilka dodatkowych minut może uratować ci cały dzień od dyskomfortu. Jeśli nadal oglądasz ten film i uznajesz te spostrzeżenia za wartościowe, skomentuj numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam subskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, który informuje i inspiruje. Numer 3. Picie z plastikowych butelek pozostawionych na noc czasami niebezpieczeństwo nie leży w wodzie, ale w pojemniku. Wiele osób zostawia plastikową butelkę z wodą obok łóżka na noc, myśląc, że to tylko wygodny sposób na pozostanie nawodnionym rano. Ale jeśli ta butelka zostanie na zewnątrz za długo, szczególnie w ciepłych pomieszczeniach lub w bezpośrednim świetle słonecznym, może zacząć wydobywać chemikalia do wody, którą planujesz wypić. Jednym z głównych zmartwień jest związek nazywany P, A. Często obecny w starszych lub gorszej jakości plastikach. Nawet butelki oznaczone jako wolne od B, P nie zawsze są całkowicie bezpieczne, ponieważ inne substytuty chemiczne mogą zachowywać się podobnie. Kiedy w grę wchodzi ciepło i czas, te chemikalia stają się problemem. Nazywane są zaburzaczami hormonalnymi, co oznacza, że mogą naśladować hormony w twoim ciele i zakłócać sposób, w jaki działają gruczoły. Dla seniorów, którzy już zarządzają poziomem cukru we krwi, ciśnieniem krwi lub problemami z tarczycą, ta dodatkowa ingerencja, nawet w małych ilościach, może wytrącić wszystko z równowagi. Objawy mogą nie pojawić się od razu, ale z biegiem tygodni lub miesięcy możesz zauważyć większe zmęczenie, wahania nastroju lub zmiany w trawieniu, nie zdając sobie sprawy, że twoje niewinne nawyki związane z wodą mogą być częścią problemu. Pozwól, że opowiem ci o Stanleya, 70-odmiennym człowieku, który był dumny z picia dużych ilości wody każdego ranka. Zawsze trzymał przy łóżku plastikową butelkę kupioną w sklepie, napełniał ją wodą z kranu i używał jej przez tygodnie bez zastanowienia. Zazwyczaj stała obok ciepłej lampy, czasami w bezpośrednim słońcu. Z czasem zaczął doświadczać bólów głowy i wzdęć, które nie miały związku z jego dietą ani lekami. Po przeczytaniu kilku informacji i rozmowie ze swoim dietetykiem przeszedł na szklane i stalowe pojemniki i przestał zostawiać butelki na noc. Po kilku tygodniach jego objawy ustąpiły, a po raz pierwszy od miesięcy jego energia się ustabilizowała. Łatwo jest ignorować takie małe narażenia, zwłaszcza gdy wydają się bez szkody. Ale dla starzejących się ciał każde dodatkowe obciążenie chemiczne ma znaczenie. Twoja wątroba pracuje ciężej, twoje hormony walczą o równowagę, a twój system staje się bardziej podatny na zewnętrzne wpływy. Jeśli byłyś używał plastikowych butelek lub trzymał wodę obok łóżka w miękkich pojemnikach, być może nadszedł czas, aby to przemyśleć. Wybierz szkło, wybierz stal nierdzewną lub przynajmniej napełnij czysty pojemnik rano, zamiast polegać na tym, który stał przy samonie przez całą noc. To prosta zmiana, ale czasami to najprostsze zmiany przynoszą największy spokój umysłu. Numer 4. Picie wody na bardzo pełnym lub pustym żołądku po przyjęciu określonych leków.
Poranki są delikatne. To wtedy twoje ciało próbuje odzyskać swój rytm, zwłaszcza po nocy postu. Dla wielu starszych dorosłych poranki oznaczają także przyjmowanie leków. Leki na ciśnienie krwi, tabletki tarczycowe, leki przeciwbólowe. Te małe kapsułki mają ogromne odpowiedzialności. Ale wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, jak sposób, w jaki zażywasz te leki, szczególnie w związku z wodą i jedzeniem, może wszystko zmienić. Picie czystej wody na bardzo pusty żołądek zaraz po zażyciu niektórych leków może prowadzić do nudności, dyskomfortu żołądka, a w niektórych przypadkach do zmniejszenia skuteczności samego leku. Niektóre tabletki są zaprojektowane do przyjmowania z jedzeniem. Inne powinny być przyjmowane na pusty żołądek, ale nie powinny być po nich popijane dużymi ilościami wody. Jeszcze inne źle reagują na poziomy kwasowości, które są podwyższone lub obniżone przez to, co i jak pijesz. Twój układ pokarmowy nie jest tylko biernym przewodem, to wrażliwa równowaga enzymów, płynów i czasu. Zalać go wodą, szczególnie jeśli twój żołądek jest pusty lub gdy właśnie zakończyłeś duży posiłek, może zakłócać wchłanianie. To oznacza, że możesz nie otrzymać pełnych korzyści z leku. Lub co gorsza, może to podrażniać błonę żołądka, nie wiedząc dokładnie dlaczego. Przykład Margaret, 80-letniej kobiety, która zaczęła doświadczać nudności rano, które wydawały się nie mieć związku z tym, co jadła. Jej wyniki krwi były w porządku, jej posiłki były regularne, ale każdego ranka 30 minut po zażyciu leku tarczycowego z dużą szklanką wody czuła się niedobrze. Lekarz odkrył, że nie tylko piła za dużo, za szybko na pusty żołądek, ale także nie dawała swojemu żołądkowi czasu na dostosowanie się przed jedzeniem. Zmieniając na mniejsze łyki wody z tabletką, a następnie czekając 45 minut przed śniadaniem, nudności całkowicie ustąpiły. Co więcej, jej następne badanie krwi pokazało, że jej lek działał wydajniej. Łatwo jest zlekceważyć, jak wrażliwy jest żołądek pierwszą rzeczą rano, zwłaszcza gdy zażywasz ten sam lek od lat. Ale nasze ciała się zmieniają, a nasze reakcje również. Kiedy zaczynamy dzień, słuchając siebie i nie zakładając, dajemy sobie szansę na dostosowanie się, zanim problemy się pojawią. Jeśli budzisz się z nudnościami lub jeśli twoje leki wydają się mniej skuteczne niż kiedyś, przyjrzyj się bliżej temu, co pijesz, kiedy pijesz i ile. Może to być prosta poprawka o dużym wpływie. Jeśli nadal oglądasz ten film i uznajesz te spostrzeżenia za wartościowe, skomentuj numer 4 poniżej.
aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam subskrybować i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnych przyszłych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie cennego kontentu, aby informować Cię i inspirować. Numer 5. Pomijanie śniadania i zastępowanie go tylko wodą. Brzmi zdrowo i dyscyplinarnie. Niektórzy budzą się, piją dużą szklankę wody i postanawiają całkowicie pominąć śniadanie, myśląc, że robią coś dobrego dla swojego ciała. Ale zwłaszcza dla seniorów ten nawyk może cichutko odciągać energię, obniżać poziom cukru we krwi i rozpoczynać dzień z deficytem, który trudno odzyskać. Woda jest niezbędna, ale sama woda, bez jedzenia stabilizującego twój system, może pozostawić cię ospałym, rozdrażnionym i mentalnie zamglonym, czasami bez wyraźnego zrozumienia połączenia. Kiedy budzisz się, twoje ciało znajduje się w stanie postu. Poziomy glukozy są niskie. Twój mózg potrzebuje paliwa. Twoje mięśnie czekają na składniki odżywcze. Picie wody pomaga rozpocząć krążenie i nawadnia komórki. Tak, ale nie daje węglowodanów ani białka, których twój mózg i ciało potrzebują do prawidłowego funkcjonowania. Jeśli po tej wodzie wypijesz kawę, efekty mogą się nasilić. Nagle stymulujesz swój system, nie stabilizując go, co może prowadzić do uczucia niepokoju lub emocjonalnej pustki do południa. Łatwo jest pomylić te objawy z wiekiem, stresem lub problemami ze snem, gdy tak naprawdę są po prostu sygnałami żywieniowymi. Przykład Alice, 62-letniej kobiety, która próbowała uprościć swoje poranki. Przeczytała, że woda przyspiesza metabolizm i że przerywane poszczenie jest na topie, więc przestała jeść śniadanie i piła wodę aż do południa. Na początku straciła kilka kilogramów, ale potem zaczęła odczuwać zmęczenie. Jej nastrój opadł, stała się bardziej zapominalska. Jej córka zauważyła, że powtarzała te same zdania w rozmowach. Wizyta u lekarza ujawniła, że nie było żadnych poważnych problemów zdrowotnych, tylko brak stałego spożycia glukozy rano. Kiedy dodała niewielkie białkowe śniadanie do swojej rutyny, na przykład jajka z owocami lub owsiankę z orzechami, jej energia wróciła, a koncentracja się poprawiła.
Pomijanie śniadania może brzmieć niewinnie, a nawet godziwie, ale dla starzejącego się ciała, a zwłaszcza takiego, które już zarządza lekami lub zmianami hormonalnymi, może być ryzykowne. Myśl o jedzeniu rano jak o podpałce do ognia. Bez niej płomień migocze. Z nią płoniesz stabilnie i mocno. Woda odgrywa swoją rolę, ale nie może tego zrobić sama. Jeśli zaczynasz swój dzień tylko od wody, myśląc, że mniej znaczy więcej, może to być zmiana, która wszystko odmieni. Daj swojemu ciału zarówno nawodnienie, jak i odżywienie. W ten sposób budzisz się w pełni, zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Ostatnie myśli, poranne rutyny mogą być potężne. Ustalają ton na twój dzień, energię i koncentrację. I chociaż picie wody pierwszą rzeczą rano zyskuje wiele pochwał, i słusznie, nie jest rozwiązaniem uniwersalnym. Prawda jest taka, że woda jest pomocna tylko wtedy, gdy jest traktowana z ostrożnością. Kiedy się spieszymy, przesadzamy lub ignorujemy, jak nasze ciała reagują, coś, co miało być pomocne, może cicho zaszkodzić. Zwłaszcza w miarę starzenia się, nasze systemy stają się bardziej wrażliwe. To, co kiedyś wydawało się orzeźwiające, może teraz wydawać się szokujące. To, co wydawało się nieszkodliwe, może wymagać przemyślenia. Ale to nie chodzi o lęk. Chodzi o świadomość. O uczenie się, jak wspierać ciało, które masz dzisiaj, a nie to sprzed 20 lat. Może to oznaczać picie zamiast łyków, lekko podgrzanie wody lub zjedzenie czegoś przed nawodnieniem. Może to znaczyć ostateczne pozbycie się tej plastikowej butelki, której używałeś za dużo razy. To nie są dramatyczne zmiany, to przemyślane. I często to przemyślane zmiany chronią nasz komfort, klarowność i pewność siebie, gdy przechodzimy przez lata. Poświęciłeś czas, aby zrozumieć, jak małe rzeczy mogą mieć wielką różnicę. To wiele mówi o tobie. Ktoś, kto zwraca uwagę, ktoś, komu zależy, kto wciąż się uczy, nadal rozwija i inwestuje w swoje samopoczucie. Taki sposób myślenia dodaje siły twoim dniom. Nie zatrzymuj się tutaj. Weź jedną z tych lekcji i spróbuj jej jutro rano, a zobaczysz, jak twoje ciało reaguje, gdy jest traktowane nie z rutyną, a z szacunkiem. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj.
Chętnie usłyszymy od Ciebie, zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dzisiaj się nauczyłeś i jak planujesz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam dużą motywację i wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę, polub, subskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowego kontentu, aby informować Cię i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.